W dniach dwunastego piętnastego marca odbyła się pierwsza polsko-ukraińsko-niemiecka konferencja Biznes i polityka, Ukraińskie reformy i nowa konstelacja w Europie w Akademii Europejskiej Krzyżowa na Dolnym Śląsku. Jest ona kontynuacją odbywających się od siedmiu lat polsko-ukraińskich spotkań w Jaremczy organizowanych corocznie przez redakcję Kuriera Galicyjskiego i Uniwersytet Przykarpacki w Iwano-Frankiwsku.
Konferencja jest kolejną ekspercką konferencją w, w cyklu te, które przez siedem lat były zorganizowane przez Uniwersytet Przykarpacki, Uniwersytet Warszawski i redakcję Kuriera Galicyjskiego, które dotyczyły spotkań polsko-ukraińskich. I oczywiście ten format, w którym dzisiejsza konferencja przychodzi, jest bardzo ciekawy z punktu widzenia, że oprócz ekspertów ukraińskich i polskich do tej konferencji dołączyli się także eksperci z Niemiec.
Cel jest taki, aby, jeśli tylko to się uda, aby co roku odbywały się dwie konferencje. Jedna w Jaremczu, zwana Jaremcze jeden, poświęcona generalnym zagadnieniom historia i polityka, a druga odbywająca się w marcu w Krzyżowej, e, poświęcona zagadnieniom reform ekonomii z takim generalnym hasłem biznes i polityka.
W kompleksie pałacowym w Krzyżowej uczestników powitał dyrektor Akademii Europejskiej Krzyżowa Kazimierz Wójcicki, który zaznaczył, że konferencja jest poświęcona bezpieczeństwu w kontekście agresji Rosji na Ukrainę i problemem reform gospodarczych na Ukrainie.
To są również kwestie militarne lub kwestie bezpieczeństwa w ogóle w Europie, bo agresję Putina e, rosyjską należy traktować jako agresję nie na samą tylko Ukrainę, ale właściwie na cały organizm europejski.
My, Polacy, powinniśmy mieć świadomość, że to jest moment, w którym nasz sąsiad prowadzi wojnę. I oni mają świadomość i posługują się tym polskim skądinąd hasłem, że walczymy o wolność naszą i waszą. I mają świadomość, że Putin, atakując Ukrainę, tak naprawdę gdzieś w tyle głowy ma w razie czego jakieś dalsze kroki. Więc zatrzymać go tu, to rzeczywiście chronić bezpieczeństwo i pokój w całej, w całej Europie.
W konferencji wzięli udział naukowcy, politolodzy, przedstawiciele biznesu, publicyści, dziennikarze z Ukrainy, Polski i z Niemiec. Odbyły się cztery panele tematyczne. Rozmawiano o problemach bezpieczeństwa europejskiego w świetle agresji na Ukrainę, deoligarchizacji, walce z korupcją i reformie samorządowej. Mówiono o koniecznych reformach gospodarczych na Ukrainie w świetle problemów mikro- i makroekonomicznych. Ostatni panel, który wywołał bardzo emocjonalną dyskusję, poświęcony był niezwykle aktualnej sprawie Niemcy wobec wschodniej Europy – zmiana paradygmatu.
Najważniejsza sprawa to pokazywać dzisiaj, że problem Ukrainy nie jest tylko problemem jednego państwa, tylko jest problemem bezpieczeństwa w Europie. Jest to, co się dzisiaj dzieje na Ukrainie, będzie wpływało na przyszłość Euro, całej Europy Środkowej.
Метою цієї агресії є не тільки знищення України як країни, а знищення всі, всього світового порядку і тієї архітектури е, європейської безпеки, яка склалася після закінчення холодної війни.
Celem agresji Rosji jest nie tylko zniszczenie Ukrainy jako państwa, ale również zniszczenie całego światowego porządku i tego szkieletu europejskiego bezpieczeństwa zbudowanego po zakończeniu zimnej wojny.
Потрібно формувати нову систему безпеки в Європі, яка б унеможливлювала такі рецидиви на європейському континенті, як російська воєнна агресія.
Ten system jest już zniszczony i trzeba teraz stworzyć nowy system bezpieczeństwa w Europie, który by uniemożliwił takie nawroty na europejskim kontynencie jak rosyjska wojskowa agresja.
Dyskutujemy tutaj, jak można pomóc Ukrainie i politycznie, i gospodarczo, i w reformach ukraińskich, i również wojskowo, co, co należałoby właściwie robić, żeby Ukraina mogła obronić swoją suwerenność i swoją niezależność.
Podczas spotkania przedstawiono też raport Ukraińskie reformy i perspektywy współpracy gospodarczej polsko-ukraińskiej sporządzony przez ekspertów Akademii Europejskiej Krzyżowa pod przewodnictwem Włodzimierza Bartkowiaka i Kazimierza Wójcickiego.
Przemiany gospodarcze na Ukrainie wymagają stymulacji i prowadzenia pewnego rodzaju narracji dla naszych partnerów ukraińskich.
Bez współpracy polsko-ukraińsko-niemieckiej w tej chwili nie da się myśleć o zjednoczonej Europie, o bezpiecznej Europie i coraz bardziej jaskrawo to widać.
Uczestnicy konferencji zwiedzili również wystawę plenerową Odwaga i Pojednanie, która została otwarta z okazji dwudziestej piątej rocznicy Mszy Pojednania, kiedy to w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku w Krzyżowej podali sobie dłonie ówczesny premier Polski Tadeusz Mazowiecki i kanclerz Niemiec Helmut Kohl. Ekspozycja pokazuje trudną drogę pojednania między Polakami i Niemcami, którzy mimo bolesnych doświadczeń drugiej wojny światowej mieli odwagę przezwyciężyć własne urazy i przeciwstawić się wzajemnej wrogości.